Witam serdecznie. A dzisiaj trzy powody, dlaczego kobiety kochają drani. Przede wszystkim kobiety kochają drani, bo to są faceci, którzy dają emocje kobiecie. Jak spoglądasz na tych miłych facetów albo sam taki jesteś, to przeważnie bałeś się wzbudzać w kobiecie emocje, zgadzałeś się z nią normalnie, chciałeś się dogadać, leżałeś w łóżku, przytulałeś się, chciałeś, żeby ona się przytuliła. Nie robiłeś z tego jakichś tutaj większych ceregieli. Dranie to mężczyźni, którzy po prostu potrafią wzbudzić silne emocje w dziewczynie. Potrafią jej powiedzieć, chcesz się do mnie przytulić, to musisz zasłużyć. I się śmieją, tak? I się uśmiechają. I dziewczyna karmi się tymi emocjami, karmi się tym, że musi zasłużyć. Za chwilę w pewny siebie sposób facet ją łapie, całuje, rozbiera, dochodzi do seksu, a potem wychodzi i wprawia kobietę w stan huśtawki emocjonalnej. I to jest to, co potem też oczywiście w późniejszej fazie relacji nakręca dziewczynę. I to jest to podejście drani. To nie są faceci, którzy chcą spokoju w relacji, tylko oni tą dziewczynę, można powiedzieć, że denerwują, tak? Destabilizują, ale celowo po to, żeby ona chciała więcej, żeby prosiła o więcej, żeby sama zaczęła do nich więcej pisać. I co jest też ciekawe, to są mężczyźni, którzy nie czują takiej silnej potrzeby, że muszą koniecznie być z tą kobietą. Raczej chodzi o to, że oni się pojawiają, doprowadzają do łóżkowej sytuacji, znikają, tak? I potem ta dziewczyna rozpacza, dlaczego on się tak zachował, on nie ma czasu, żeby się ze mną już zobaczyć. No i oczywiście często różne tutaj wideoblogerki na YouTubie nagrywają filmy na ten temat, że ten facet, narcyz, poznał dziewczynę, zabrał do łóżka, wykorzystał, no tak wykorzystał, że ona sama chciała <laughs> seksu, sama chciała do łóżka iść. No i oczywiście jak on tak mógł zrobić? Więc kobiety uwielbiają takie dramaty. Jak sobie posłuchasz niektóre piosenki kobiet, nawet polskich wokalistek, Chylińska, Drań, czy Julie Michaels, jest taka chyba piosenka, ona się nazywa nie Happiness, ale Heaven. Jak sobie wpiszesz na YouTubie, to posłuchasz, to tam ten przekaz artystek jest jednoznaczny, że one kochają złych chłopców, bad boy. Oczywiście często wiele kobiet nie przyzna się do tego świadomie, będzie twierdzić, że tak nie jest, że ona kocha tylko normalnych facetów, którzy się z nią dogadują, ale często to będą te kobiety, które ucierpiały z powodu tych drani, no bo trafiły na tutaj jakichś sadystów, psychopatów. I oczywiście one teraz są e, zagorzałymi przeciwniczkami e, bycia draniem <laughs> dla kobiety, chociaż tak naprawdę i tak potem prędzej czy później się wiążą z facetem, który ma cechy drania, no bo kobiety lubią po prostu okłamywać same siebie. Jak mnie oglądasz, jak mnie słuchasz, to sobie powinieneś dokładnie z tego zdawać sprawę.
Także weź to pod uwagę, że facet typu drań to jest facet, który destabilizuje dziewczynę na początku. Ona sobie żyje, ma spokojne życie, chodzi tam do kościoła, do spowiedzi, <laughs> chodzi do szkoły, do pracy i nagle się pojawia ten drań, zaczepia ją na ulicy, uśmiecha się do niej. To nie, to nie są faceci, którzy właśnie poznają dziewczyny w internecie, jak wielu facetów myśli, bo oczywiście to jest mało skuteczne i od razu jesteś w tej ramie tego proszącego o, o spotkania, o relacje, ponieważ większość facetów w internecie szuka dziewczyny, już o tym też mówiłem. No i oczywiście jak się drań umawia z dziewczyną, to bardzo szybko y, tutaj kontroluje sytuację w taki sposób, że buduje z nią dotyk, potem jest pocałunek, potem dochodzi do seksu, więc te trzy etapy przez tego typu mężczyzn są szybko prowadzone, osiągane. No i potem oczywiście kobieta wyczuwa, że z jednej strony dał jej tyle przyjemności, ma takie umiejętności w łóżku, tak ją podniecił, ona tak tutaj jęczy z rozkoszy. Oczywiście tu już sobie żartuję, no tęskni za nim, za, za kolejnym spotkaniem, bardziej o to mi chodziło. No i nagle ten facet się nie odzywa. Spotkał się z nią, doszło do zbliżenia, wysoki poziom emocji i brak kontaktu. I tego typu podejście właśnie wprawia kobiety w stan głębokiego e, osłupienia i one nie wiedzą, co się dzieje, dlaczego on się tak zachował, dlaczego oczywiście tutaj nie chce się spotykać, każdy chciał, ona jest taka piękna, zawsze wszyscy za nią latali, pisali. I widzisz, zabawne jest to, że często ci faceci, którzy mają naturę drania, to nie są mężczyźni, którzy są super piękni. Wam się wydaje, bo często poznajecie dziewczyny w internecie i na tej podstawie swoją miarą oceniacie efekty z kobietami, w relacjach z kobietami, że oczywiście, żeby mieć sukcesy, to trzeba dobrze wyglądać. No i dlatego ten podryw w internecie dołuje, bo tam faktycznie musisz mieć to dobre zdjęcie, żeby się wybić, żeby ona przykuła uwagę, już nie mówiąc o tym, że musisz się wysilać bardzo, bardzo w pisaniu, żeby ją zainteresować. Chyba że kobieta jest zdesperowana <laughs> i, i nikt się nie chce z nią spotykać, to jest co innego. No, ale dranie to właśnie mężczyźni, którzy no, poznają dziewczyny w realu, powodując u nich silne stany emocjonalne, silne stany pobudzenia emocjonalnego i dlatego tak to silnie działa uzależniająco na kobietę, bo on się pojawia w jej życiu, jest zupełnie inny niż większość facetów, daje jej przyjemność o wiele większą, bo jest doświadczony, pewny siebie, nie boi się robić tutaj rzeczy, które są stresujące dla większości facetów, realizuje jej pragnienia, fantazje łóżkowe, zachowuje się w taki sposób, że jest dla niej oschły, chłodny, ale jednocześnie namiętny, seksualnie pociągający. No i to po prostu dziewczynom rozwala system, bo większość facetów się o nią starało, Gosia, Małgosia, kwiatuszka ci kupię, chodź na spacer, a tutaj dostaje taką bombę emocjonalną ta dziewczyna, że nie może spać, nie może śnić, bo on jej się cały czas po prostu przed oczami pojawia. Tak to właśnie działa. Więc to nie są faceci, którzy szukają związku, miłości. Oni raczej szukają spełnienia swoich egoistycznych pragnień, żądzy i to się kobietom podoba, bo taki facet jest silny, bo taki facet jest tym reproduktorem, który też zapewne miał sukcesy z innymi kobietami. Oczywiście, ty to wszystko możesz tutaj wyśmiewać, możesz mówić, że mówię głupoty, zaraz pewnie tu dużo się kobiet pojawi, które zaczną pisać, wcale tak nie jest, wolę miłych facetów. Ja bym wtedy taką kobietę zapytał, wolisz miłych facetów? Czyli co? Jakby ci się facet pytał, czy możecie pocałować, to byś go pokochała? <laughs> I one wtedy mówią, no nie. No więc każda kobieta chce cechy tego drania, chce faceta, który nie pyta, tylko sobie bierze, który jest alfa, który ją prowadzi. I jak ty tego nie rozumiesz, to będziesz miał poważne problemy z kobietami. Mało tego, może cię czekać zdrada w dłuższej relacji, bo będziesz chciał dobrze dla kobiety, yy, kupisz jej samochód, kupisz wam mieszkanie, będziesz chciał jej pomóc w życiu, nie będziesz chciał się kłócić, a ona cię po prostu będzie traktowała gorzej niż szmatę. I często do mnie się tacy panowie zgłaszają, którzy kompletnie nie rozumieją, o co chodzi i dopiero instalując w nich te atrakcyjne zachowania, oni mają dużo lepsze efekty, a kobiety podążają za nimi. Chociaż obiektywnie byli przystojni, atrakcyjni, zostali zniszczeni przez kobiety, bo byli za mili. Tak to niestety często wygląda. Dlaczego jeszcze kobietom podoba się facet typu drań? No bo to jest facet, który ma wyższe cele niż ona sama. <laughs> To nie są faceci, którzy skupiają się na jednej kobiecie, tak jak mówiłem. To nie są faceci, którzy siedzą i myślą o niej, tak? Tylko podrywają wiele kobiet. Więc automatycznie ona to wyczuwa, więc skoro ten facet jest taki, taki niesamowity, że ona musi za nim podążać, pisać go, uwodzić, to dla kobiety to się staje wyzwanie. I ona oczywiście zaczyna o nim więcej myśleć, jak więcej myśli, to znowu się zakochuje bardziej, tak? No i oczywiście to dla niej jest tutaj ważny aspekt, żeby takiego faceta zdobyć, bo skoro ją olał, no to to jej pokazuje, że ona nie jest atrakcyjna, że się nie podoba, więc na siłę kobieta chce sobie udowodnić, że jednak może z nim być. A im bardziej atrakcyjna dziewczyna, tym ten mechanizm pożądania jest większy, no bo to jest jedyny facet, który jej to zrobił. Poznał ją, przespał się z nią, ona jest taką dziewiątką, dziesiątką z wyglądu, a potem jest dla niej niemiły. Mówi, że w ogóle on do domu wraca, nie chce z nią spać, nie pisz do mnie, przecież to był tylko jeden raz i ta dziewczyna po prostu nie wie, o co chodzi. Szok, nie? Wszyscy faceci chcieli się z nią spotykać, bo jest taka piękna, atrakcyjna, bo jest kobietą, która zawsze się podobała, a tu się jednak trafia facet, który Zabrał ją do łóżka i potem nie chce się z nią spotykać. Co się stało, nie? Właśnie o to chodzi, o tą huśtawkę emocjonalną, która stymuluje kobiety w ten oto sposób. Także w byciu draniem nie chodzi o to, że ty masz krzywdzić kobiety, tylko masz uznawać swoje egoistyczne pragnienia za ważniejsze od pragnień kobiety, bo tylko wtedy będziesz w stanie skutecznie realizować swoją strategię uwodzenia kobiet. No i właśnie wtedy kobiety też będą za tobą podążać, będą cię uwodzić, będą cię zdobywać, bo będą miały przed sobą faceta, o którego warto się postarać, a nie jakiegoś tutaj pizdeusza, który pojawił się w ich życiu przypadkiem, nie wie, czego sam chce od życia, nie potrafi wyznaczyć kierunku relacji. Ty musisz zawsze wiedzieć z kobietami, jakie są twoje egoistyczne pragnienia, żądze i musisz te żądze, pragnienia realizować z kobietą bez zawahania, bez w ogóle żadnych tutaj dysfunkcji poznawczych czy blokad mentalnych, bo tylko wtedy ta kobieta uzna cię za tego drania, który jej się podoba. Wyciągnij sobie z tego wnioski i naprawdę traktuj kobietę tak, jakby ci na niej nie zależało, jakby ci nie zależało na jej uczuciu, na jej miłości. Ostatnio jeden kursant mnie pyta, co mam, Krzysiek, zrobić? Dziewczyna mi powiedziała, że mieszkamy za granicą i chcę wrócić do Polski. Czy powinienem jej pozwolić, bo się boję, że się z kimś spotka. Jak to, co powinieneś jej zrobić? A idź sobie do tej Polski, a co mnie to obchodzi? Wyjeżdżaj, co mnie to obchodzi? Widzisz, draniowi nie zależy, a dobrym facetom zależy, żeby ją trzymać przy sobie, żeby mieć ją przy sobie. Boją się tego, że ona coś może zrobić, bo nie czują się godni, wartościowi, atrakcyjni. I to jest ta różnica, o której powinieneś pamiętać. Drań to nie jest facet, który będzie latał za kobietą, który jest o nią zazdrosny, ale taki, który ma gdzieś jej relacje z innymi facetami. I dlatego oni mają jakby tego typu cechy osobowości, które są bardzo atrakcyjne dla kobiety, bo taki facet nie jest zazdrosny o to, czy ma jakiegoś kolegę, z kim się spotyka, tylko nawet niektórzy faceci typu drań wymagają od kobiety, żeby miała partnera, żeby się spotykała na łóżkowe sytuacje, bo przecież oni nie chcą związku, a to kobiety chcą związku z nimi, dlatego że są tacy fajni, atrakcyjni i mają te umiejętności uwodzenia. Tak to właśnie wygląda. Najwięksi e, uwodziciele, których znam, to właśnie dranie, to osoby, to faceci, którzy są wariatami, którzy nie zwracają uwagi na potrzeby kobiety, tylko realizują swoje potrzeby. Dlatego ty powinieneś wyciągnąć z tego wnioski, a nie być grzecznym chłopcem, który zawsze słucha kobiety i boi się po prostu wychylić, boi się jej powiedzieć, że nie ma czasu się spotkać. To są twoje problemy psychiczne, które cię będą kosztować relacje, związek, a nawet znajomość z nowo poznaną dziewczyną, także pamiętaj o tym. Łapeczkę do góry zostaw, jak się podoba.
I oczywiście, jak chcesz się tego wszystkiego nauczyć, to prowadzę szkolenia w Krakowie praktyczne, gdzie uczę uwodzenia krok po kroku, jak zagadać do kobiety na ulicy, jak ją poznać, jak ją zabrać na kawę, spędzić z nią noc, jak ją uwieść. Tego wszystkiego możesz się nauczyć. W tym temacie napisz do mnie na maila frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l, a nauczę Cię tego wszystkiego w praktyce. Zaczniesz podchodzić do kobiet na ulicy i będziesz miał naprawdę genialne efekty, o czym sam się przekonasz. Wiem, że możemy to razem zrobić. Napisz do mnie, odezwij się, podeślij numer telefonu, a sam zobaczysz, ile pięknych kobiet możesz bez wysiłku poznawać na ulicy. To działa, a ja Cię tego nauczę w praktyce, bo moje, bo moje szkolenia są prowadzone praktycznie, pokazuję wszystko na kobietach na ulicy i myślę, że to będzie dla Ciebie wyjątkowo wartościowe przeżycie, jeśli do tej pory nie miałeś dziewczyny albo Twoje, y, znajomości z kobietami nie wydawały się owocne. Polecam i oczywiście tylko do dzisiaj do północy kupujesz jedno moje szkolenie, a drugie otrzymujesz za darmo w tej samej cenie. Warto skorzystać, pod spodem masz linki. Zainwestuj w siebie, bo szkoda życia na to, żeby być miłym, nieatrakcyjnym facetem, który jest zlewany ciągle przez kobiety. Powinno Cię to wkurzać i powinieneś coś ze sobą zrobić.